Czy jest z nami Marysia, co takie imię ma? Niech uśmiechnie się do mnie raz i dwa. Dzień dobry, Marysiu.
Maria jest dziewczynką chorą na epilepsję, w wyniku której odbiega w rozwoju umysłowym od swoich rówieśników. Jest w pełni niesamodzielna w codziennych czynnościach. Wymaga pomocy przy ubieraniu, karmieniu, nie sygnalizuje potrzeb fizjologicznych, porusza się samodzielnie, ale jej ruchy nie są płynne i skoordynowane. Komunikuje się za pomocą gestów i wyrazów dźwiękonaśladowczych. Wymaga kształcenia specjalnego, rehabilitacji i terapii zajęciowej, stałej opieki i nadzoru pedagoga, psychologa, logopedy oraz neurologa. Pragniemy i pracujemy nad tym, aby Maria stała się w pełni samodzielną dziewczynką. Prosimy, przekaż 1% podatku. Dziękujemy.